No i oto udało mi się wleść do następnego obiektu naziemnego. Jest to bunkier w rezerwacie Nietoperek 721. Jest tam lekko podtopiony, jest trochę wilgoci. Tam jest kopułka pancerna, ale nie chcę już mi się tam do niej schylać, bo to mała jest. Pokażę tą większą. On jest widać taki zadbany, widać odmalowane ściany farbą, tabliczki ostrzegawcze, barierka zrobiona przy klatce schodowej, ostrzeżenie, żeby się nie wychylać. Tutaj jest duża kopuła pancerna. Jakieś rury doprowadzające. Tutaj droga do stanowiska karabinu maszynowego. No, przynajmniej mogę zobaczyć, wyjrzeć sobie na zewnętrzną, że jeszcze jest dzień. No a ja już tutaj dość długo chodzę, także jak wrócę do wyjścia, to podejrzewam, że będzie już noc. No i tutaj w tym bunkrze to jest prawdziwy, prawdziwy labirynt korytarzy w tej górnej części. Tak, tutaj stąd wylazłem. Tutaj jakieś stanowiska. Tutaj małe pomieszczonko. Tutaj jest chyba do wyjścia. Tak, tu jest do wyjścia. Tak, tu było wyjście. Teraz dopiero dociera do mnie, że jak będę montował te wszystkie swoje filmiki z tych eksploracji, a tutaj jaki fajny ptaszek. Latarka chyba troszeczkę za mocno świeci, albo źle złapałem. Muszę zmniejszyć. To tu jasne ściany są i tutaj myślę, że taki tryb wystarczy. No, o czym to ja mówiłem? Ano tak. Dociera do mnie taka prawda, że muszę ocenzurować sam własne filmy. Wszystkie te momenty, co mówiłem o tym, w którym miejscu wlazłem, w którym wylazłem, ja to wszystko muszę pousuwać, powykasowywać. Nie dlatego, żebym był chytry i nie chciał się tą wiedzą. Tutaj jest wejście do jakiejś, pewnie zbiornik był na ropę albo coś takiego. Też tam nie będę się pchał.
No dobra, i wracając do tematu. Nie chodzi wcale o to, że ja nie chcę się podzielić tą wiedzą. Ja bym bardzo chciał się podzielić tą wiedzą. Tylko jeżeli ja się podzielę tą wiedzą, którędy wchodziłem, którędy wychodziłem, to zaraz źli ludzie, którzy betonują i zaspawywują wejścia, też się o tym dowiedzą. I wtedy żaden bunkrowiec nie będzie mógł wejść. Także na pewno nie ujawnię tych po prostu znanych mi w tej chwili dwóch miejscówek, którędy można sobie tutaj na nielegalu pozwiedzać. No, jest trochę zalane, ale tu chyba dam radę przejść, może tam jest wyjście. Nie. Ciasnota, ciasne pomieszczonko. O, tu się ten terakota na podłodze zachowała jeszcze. O, buty suche, jak widać, wody kostki. No i tutaj jest klatka schodowa. Tam jeszcze są pomieszczenia. Tutaj jest wielka klatka schodowa tego bunkru. Bunkrowcu, nie zaśmiecaj domu. A coś mi tak rozjaśnia za bardzo. Nie wiem, czy tam... Zobaczę, może film będzie ogólnie do wyrzucenia. No dobra, to trzeba schodzić, wracać skąd przyszedłem. O, i tutaj też fajna jest taka wlepka. Tym chcę wjechać na wiejską. <laughs> Dobra, to by było na tyle.